Anna Wilczyńska, portal warzywa kropka p l. Dzisiaj gościmy w gościnnym gospodarstwie Jakuba Kruszca w Charsznicy. Witaj, Kuba.
Witam.
Kuba, powiedz, Charsznica to kapusta. Dzisiaj co prawda nie będziemy mówić o kapuście, bo będziemy mówić o innym gatunku. Będzie to ziemniak. Jaką powierzchnię zajmujesz?
W naszym gospodarstwie uprawa ziemniaka zajmuje powierzchnię około piętnastu hektarów, z czego robimy ziemniaka przemysłowego na frytkę. No i mniej więcej to jest tak pół na pół, resztę robimy konsumpcyjny, trafia on na hurtownię spakowany w woreczki. Sezon do łatwych nie należał, gdyż na samo wejście nie mogliśmy ziemniaka zasadzić. Zaczęliśmy początkiem maja, a skończyliśmy w czerwcu, więc przy, przy takim małym areale, jak ja mówię piętnaście hektarów, to, to jest no bardzo, po prostu było ciężko. Czasami cały tydzień czekaliśmy, żeby było można wjechać w pole. Niestety się nie dało. Glebę nieraz suszyliśmy, wietrzyliśmy, żeby można było zasadzić. W swoim gospodarstwie mamy trójpolówkę, czyli każda roślina co trzy lata wchodzi na dane pole z powrotem. Rejon słynie z kapusty, ale nie możemy sadzić kapusty w monokulturze, więc wybraliśmy sobie kapusta, ziemniak, następnie idzie zboże, pszenica, ozima i ładnie nam się to zazębia i później z powrotem co trzy lata to wraca. Ziemniak dla pszenicy jest bardzo dobrym przedplonem. Po pszenicy znowuż mamy ziemię, ziemia troszeczkę odpocznie, bo wiadomo, tak dawniej zbierało się ziemniaka, nie wjeżdżało się ciężkim sprzętem. Dzisiaj kombajny, ciągniki ważą bardzo dużo, więc też ważne jest dla takiej ziemi, żeby troszeczkę jeden ten rok nie była taka zagniatana, więc to zboże jest dla nas idealnym. Dzisiaj kopiali, kopaliśmy dwie odmiany. Odmiana Sagitta, jest to odmiana frytkowa, i odmiana Soraya, jest to odmiana, która będzie pakowana w zimę w worki.
Mhm. E, imponująca hala. E, ta hala, w której w tym momencie już składujesz, e, będziesz magazynował ziemniaki.
To znaczy na, na daną chwilę są składowane tutaj ziemniaki przemysłowe, mhm. gdyż w tej hali odbywa się później załadunek. W momencie, kiedy opróżnimy skrzynię, będzie wkładana kapusta.
Ile ton jesteś w stanie ziemniaka pomieścić w tej hali?
Mieliśmy jej pełnej jeszcze.
Nie zdążyła.
Jeżeli <laughs> tak, nie zdążyła być pełna. Czasami jest tak, że jednego ziemniaka wkładamy, a, a drugi już wyjeżdża, który był wcześniej wykopany. Ale myślę, że bez problemu moglibyśmy tutaj zmieścić trzy tysiące ton.
ziemniaka. Jeszcze wszystko zależy, jak ten ziemniak byłby składowany, prawda, czy w skrzyniach, czy luzem.
Powiedz,
Odmiany dobieramy tak, na przykład odmiany przemysłowe. I mamy umowy z, z firmą, która odbiera od nas te ziemniaki i robią z tego frytki, więc są wytyczne. Nie, nie z każdego ziemniaka, znaczy z każdego można zrobić ziemniaka frytkę, ale nie z każdego ziemniaka będzie frytka dobrej jakości. Każdy ziemniak urośnie, ale nie z każdego ziemniaka będzie odpowiedni plon zadowalający, żeby można na tym ziemniaku zarobić. Trzeba dobierać odmiany tak, żeby były odpowiednie, bo po to jest tyle odmian ziemniaka, żeby dobierać pod swój profil gospodarstwa i pod swoje gleby. Jeden ziemniak lubi bardziej zwięzłe gleby, drugi mniej, jednej bardziej zasobne, drugi mniej zasobne.
powiedz, porównując rok dwa tysiące dwudziesty, czy plon będzie podobny?
To znaczy nie wykopaliśmy jeszcze, może jesteśmy w połowie gdzieś i, i, i te odmiany, które wykopaliśmy, plon jest podobny. Natomiast no, na dobry plon wpływa wiele czynników. Zobaczymy, co będzie dalej. I jak wykopiemy, ziemniaki będą się jeszcze przechowywać dobrze, to wtedy będziemy mogli mówić, że plon był podobny, bo na przykład w tamtym roku ziemniaki nam się bardzo dobrze przechowywały, więc plon handlowy, czyli ten końcowy, co dla nas jest najważniejsze, był zadowalający, prawda? Natomiast tutaj plon mamy podobny, kwestia jak to się będzie przechowywać. Jeżeli dobrze, będziemy zadowoleni.
W ubiegłym roku dwa tysiące dwudziestym ten plon oscylował na jakim poziomie?
W granicach czterdziestu ton i w tym roku jest podobnie. No wiadomo, są odmiany, które więcej, troszeczkę większy mają ten plon, natomiast są odmiany, <clears throat> które troszeczkę mniej, ale to niewiele mniej niż czterdzieści ton.
Dziś kopiemy ziemniaki, jest piękna pogoda. Twój sprzęt od siedmiu ośmiu lat już użytkuję na Twoich polach. Proszę, powiedz nam w kilku słowach, co jest najważniejsze według Ciebie, o czym należy pamiętać podczas zbioru ziemniaków i o czym nie należy zapominać.
To znaczy, no nie należy zapominać, żeby ziemniaka, przede wszystkim jeżeli ktoś będzie go przechowywał, żeby go nie poobijać bardzo, czyli dobrać odpowiednią prędkość jazdy.
Jaką prędkością Ty jedziesz?
My jeździmy, akurat ten rok jest, tak jak mówiła jeszcze, był bardzo ciężki. Ziemia przez deszcze została bardzo zbita, bardzo ciężko się kopie. Dzisiaj kopaliśmy około pięć na godzinę. Wydajność ziemniaka była gdzieś w granicach te czterdzieści ton, więc nie jest to wolno, ale były lata, że jeździliśmy zazwyczaj dwa kilometry szybciej. Najważniejsze według mnie, żeby ziemniaka nie poobijać. Są taśmy, niektórzy robią według mnie duży błąd, używają wytrząsaczy, ten ziemniak skacze jak piłeczka ping-pongowa po, po taśmach, wtedy on się najwięcej obija. Ziemniak nie może lecieć więcej niż trzydzieści czterdzieści centymetrów Na, do skrzyniopalety czy na przyczepę. My staramy się, żeby ziemniak leciał jak najniżej, znaczy nie wysoko, żeby spadał. Używamy wszystko, całego ziemniaka przechowujemy w skrzyniopaletach. Używamy, na zbiorniku mamy zamontowany amortyzator, który zmniejsza tą odległość do tej skrzyni. Staramy się obniżać zbiornik z tym amortyzatorem właśnie na sam dół skrzyni, żeby ten ziemniak leciał, ziemniak na ziemniak, a nie ziemniak na deski.
Przechowujesz skrzyniopalety. Skrzyniopalety są o jakiej pojemności?
Mamy różne, mamy i pięćset kilo, i tonowe.
Kuba, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Życzymy powodzenia, wysokiej ceny.
Dziękuję również.
Mam nadzieję, że kadr to ujmie.
Do zobaczenia.
<laughs>